Także witam wszystkich w kolejnym vlogu. Pogoda, jak widzicie, dopisuje. I co no, ostatni raz jak żeśmy się widzieli, słyszeli, to było jak kosiłem kukurydzę headerem bez przystawki. To pamiętacie może, jak nie, to obejrzyj se, jeszcze to gdzieś jest tam na kanale. I jak ktoś śledzi te vlogi moje, to będzie pamiętał, że ja zdjąłem kabinę z 30. Miałem kabinę puszkę na tej 30, co tutaj stoi w garażu, ale jak to już kiedyś mówiłem, no na zimę więcej w polu robię 60. A że więcej w polu robię 60, tak jak dzisiaj teraz na przykład jadę siać, no to poprzerabiałem trochę tę kabinę i założyłem ją do 60. Jeszcze pierdyknąłem w ten sam kolor, co obciążniki malowałem, bo farby mi zostało i nie wiem, taka żywsza się wydaje teraz. Daj to znać, co wy sądzicie o tym, czy to wygląda, kurde, kiczowato, wieśniacko, czy ładnie. No po mojemu to teraz taki John Deere odwrócony to może być, nie? Taki fajny kolorek, będzie się troszeczkę wyróżniać. Ja to lubię ten taki zielony, warfamowy kolor, to wie to o co chodzi. Nawet o kiedyś grabki se w żelaznym sklepie kupiłem właśnie w takim kolorze. Dobra, twar jak widzicie już jest obczyszczony. Znaczy oj tam na headerze jakieś zostały te, to tam header to pierdolę, nie będę czyścił tego. Będziemy siać o to pole tutaj koło chałupy. Ja już parę pól pozasiewałem. Wczoraj, przedwczoraj pogoda była, to można było jechać siać. Ale dzisiaj mówię, to jak już tak sieję teraz, tak jeżdżę po tych polach, obsiewam, to czego by vloga nie nagrać dla was. No, to wyruszamy. Teraz taki zabudowany się wydaje, nie? Ten traktor. Drzwi nie zamykam, bo akurat pogoda, to mówię, jest taki fajny wiaterek, przyjemny. Jak na jesień to jest całkiem, tak powiedziałbym, całkiem ładnie, bo już kurde parę dni nie padało. A to nie jest tutaj takie, wiecie, w tych okolicach naszych oczywiste. Będziemy siać pszenicę na tym polu, co tam kiedyś pierwsze żniwa były farem na vlogu, to tam zasiałem owies. Też niedaleko chałupy jęczmień. Także tutaj pierdykniem se pszenicę. Sorki, że przeszkodzę, ale posłuchajcie. Wczoraj poleciłem wam odwiedzenie Instant Gaming, żeby sobie poszukać starszych farmingów, na przykład, żeby uzupełnić kolekcję. I zobaczcie, co dzisiaj tutaj wynalazłem. Jest tutaj 13 w Titanium Edition. Do tego bardzo rzadko są klucze. Więc jeśli chcecie sobie na przykład taką 13 uzupełnić, bo nie wiem, zgubiliście klucz gdzieś do wersji pudełkowej albo nie macie w ogóle 13, to Titanium Edition jak najbardziej tutaj polecałbym zakupić. Więc jeśli chcecie sobie zrobić małe zakupy związane z grami, to zapraszam na Instant Gaming, link znajdziecie w opisie, a my lecimy dalej z odcinkiem. Kurzy się jak cholera, bo mówię, sucho już parę dni, a te pola takie wcale nie tak już, wiecie, świeżo robione, to one już zdążyły podeschnąć przez ten czas.
Mam tam znaczniki, ale to koło chałupy, to kto by siedział, pierdzielił z tym. Także no, powiem wam tak, jakie plany jeszcze są tutaj co do gospodarki, co do rozwoju. Nie wiem, czy pamiętacie, ten bizon taki Z050, co tam chłop go sprzedawał, to albo kupca znalazł, albo coś, bo ja nie widziałem już tego kombajnu tam <coughs> za tym, zaraz za płotem. Nie wiem, czy mi się dobrze zdawało, to musiałbym, nie wiem, może na koniec filmu tego podjedziemy. Zdawało mi się, że coś pod wiato stoi, ale nie wiem, czy to jakiś nowy kombajn sobie kupił, czy co. Jakby nikt nie kupił od niego, to może i dobrze, to kurde, nie wiem. Pisaliście, że Fahr jeszcze mógłby pochodzić z jeden sezon, no nie? No bo to wcale nie jest taki jeszcze ostatni ten kombajn. Ale ja to wam powiem, nie wiem, kurde, czekaj ta, bo tu alert RCB, o już. Już alert RCB, już widzę, jak tu będzie padać, jak tu chmur nawet nie ma deszczowych, już będzie padać. Chowaj dobytek, żebym ja ten dobytek jeszcze miał. No i chłop ten. Chłop troszeczkę taki jest, no nie cięty na mnie, ale taki zawiedziony, no bo ja mówiłem mu, że ja ten kombajn będę brał, że ja zaliczkę wpłacę, a tu zaliczki nie wpłaciłem, bo nie było pieniędzy i nie wiem, może się gdzieś posprzedaje trochę tego. Nie wiem, to pomóż tam mi ludzie zadecydować, bo ja już zgłupiałem, nie, z tym kombajnem. No bo jakbym kupił tego bizona, no ale cholera wie, w jakim to stanie jest, nie? Fahr może i jest, kurde, wąski, mały, ale swój, wie to, o co chodzi. Ja tam wiem, kiedy co robiłem, kiedy co wymieniałem, a w tym bizonie to trzeba by było go rozebrać na części, żeby zobaczyć, czy to w ogóle się nadaje do czegoś. A tak sprzedam, kurde, dobry kombajn, kupię gówno i później będę, wiecie, przejmował się, nie? No jedzie chłop. Kurde, jeżdżą przez to wieś tymi BM-kami. Kurde. No następny. Nic nie zwolni, nie? No teraz dopiero zahamował. No widziałeś, chłopie, że stoję na drodze, to nie. To zapierdziela jak to głupie, to te młode takie. Tutaj z tamtej wsi. No i widzicie, już pół pola jest zrobione. Także robota idzie. Nie ma co. Siedzenie pisze, trzeba będzie przesmarować, bo jak cholera teraz wyje. Nie dość, że w tej puszce teraz głośniej jest, jak wcześniej było. To wcześniej przeminęło z wiatrem ten cały dźwięk. A teraz wszystko to tak wiecie, jak ten taki bęben w gitarze. Wiecie, o co chodzi. Że tam co, jak macie gitarę akustyczną, no to macie ten otwór wycięty i tam się cały ten dźwięk rozchodzi. To puszka podobnie działa. No ale to przynajmniej cieplej teraz jest, nie?
Przynajmniej jest cieplej, jeszcze sobie poprowadzę ten taki tutaj, wiecie, ten tunel, żeby mi ogrzewało. To zobaczymy, jak to będzie dopiero wtedy. Na zimę to będzie, myślę, że fajny pomysł. Ale i tak trzeba będzie gdzieś, jak będą pieniądze. Tylko widzicie, u mnie to na tym gospodarstwie to jest tak. Trzeba będzie coś tam, trzeba będzie coś tam, nie? Tylko zawsze, kurwa, nie ma pieniędzy nigdy. Tak to właśnie jest u mnie z tą robotą na tym polu. Przydałby się kombajn, trochę większy, bo też dzierżawy planuję nabrać, nie tylko to, co ostatnio z kukurydzą, ale jeszcze. Także przydałby się kombajn jakiś większy. Przydałyby się kabiny do tych moich traktorów. A i sam traktor większy by się przydał też, nie pogardziłbym. Właśnie tak się zastanawiam, co mi jest bardziej potrzebne, kurde, czy kombajn, czy traktor jakiś większy. Tylko że znowu jak traktor większy jakiś kupić, jakieś 80 albo coś, jakiegoś Zetora, to znowu zaraj maszyny trzeba zmieniać, bo to wszystko pod te moje małe traktory, także to... Oj, kurwa, tak to właśnie jest. Myślę, że nie jedni z was mają takie same problemy. Powiem wam, że to kurde teraz te ceny tego wszystkiego to też kiedyś można było kupić, kurde, jakiś byle jaki sprzęcik, wcale tak drogo nie zapłacić, a teraz liczą, kurde, cenę takie sobie te wszystkie rolniki, że to głowa mała jest. No ale co zrobić, no, wszystko drożeje, no to i też chcą ten pieniądz zarobić, nie? Tutaj też chyba poprzeczniak pojadę, bo tak widzę, że zostało. Ja tam tylko w słup nie pierdyknął ten transformator, bo już kiedyś tak zrobiłem. Bronami. Dobra, nie cofamy, żeby tych redlic tam nie zapchać. Patrzcie, jak oni zapierdzielają przez tę wieś, bo tu jest kawałek takiej ładnej drogi. Dobra, chyba zebrało. Pojedziemy teraz tam od tamtej strony. Może i będzie padać, bo tak patrzcie, te chmury teraz rzeczywiście. Ale to aż alert by wysyłali, to może wiatr jaki ma być. A nie, że deszcz. Niedługo to jeszcze będą, kurde, pisać alerty RCB, że halo, wrzesień, liście będą spadać niedługo. Przygotuj swoje te. Przygotuj dobytek, żeby ci liśćmi nie zapadało. Także śmierdzi jeszcze tako farbo w tym traktorze, przez to, że pomalowana ta puszka. No ale taki zapach nowości prawie teraz jest, można powiedzieć, nie? Nie wiem, ja to tam lubię tak podmalować sobie te traktory, takie, żeby to nie było zawsze tylko, wie, to żółte, czerwone, szare, to takie trochę tego życia dać tym traktorom. Tym bardziej, że mówię, pasuje do obciążników. Jeszcze może kratkę kiedy z przodu pierdolnę w ten zielony kolor. Tylko wycieraczki nie mam. Nie mam wycieraczki niestety. No ale to tam, kurde. W mało którym starym traktorze ta wycieraczka i tak działała, te silniczki się paliły jak te łęciny po kartoflach, jak sucho, także Tu trzeba będzie zesprężynować o to pole jeszcze. Tak nie miałem pomysłu, co tutaj zrobić. Ale o, siewy szybko idą, jednak ten poznaniak to troszeczkę jest szerszy jak to konny, jak kiedyś miałem, nie? Konnym, no to nie dość, że to trzeba dosypywać było, kurde, co wiecie, co przejazd prawie, to jeszcze to wąskie było. Poznaniak to też nie jest jakiś tam, wiadomo, król wydajności, jak to mówią, ale zawsze coś tam idzie podsiać tym, nie? Jeszcze taki w całkiem nie najgorszym stanie jest. Powiem wam, że czekam na wasze opinie, co to zrobić. Czy to traktor kupić większy? Czy ten kombajn zmienić na tego bizona? Nie wiem, nie wiem, naprawdę skupiałem już, kurde, wyłysieję przez tę gospodarkę, nie? Naprawdę, bo to coraz jakieś koszty są. Teraz trzeba będzie jeszcze nawozów trochę dokupić. Ja tam mam parę worków, ale to nie wiem, czy to starczy. Więc trzeba się szykować, że może trzeba będzie dokupić. Oj. Tyle dobrze, że zboża mam na sianie, przynajmniej to nie muszę brać. Kiedyś brałem takiego jednego tutaj, bo mi się pokończyło. To jak on później rozpowiadał, nie? Że Juskowi Hetoa to on te. No to on zboże sprzedawał. O, też taki z niego rolnik, a jakby on jemu nie sprzedał zboża, to by nawet nie miał czym siać. To od tamtej pory stwierdziłem, a pierdolę cię człowieku, ja będę zboże od ciebie brał. Takie to widzicie są tutaj. Ja już wam mówiłem zresztą, że w tej małej wsi to tych sąsiadów to tylko ten Pawełek, co mi kosił tym bizonem, to wiecie, taki szczery Pawełek, nie? Bo on to nigdy nie odmówi. To jednak jest, wiecie, kurde, teraz posionym muszę jechać. Jeszcze zajedziemy na tamten poprzeczniak. Właśnie te krzaki muszę to powycinać w cholerę, bo to tylko utrudnia manewrowanie na tym polu. Liści naleci zawsze przy tych bokach, kurde, przy tych poprzeczniakach. A w niczym to nie pomaga ani trochę. Dobra, zagrzebiemy. Tutaj dobrze, że te grabki mam z tyłu jeszcze w tym siewniku. Zaraz zobaczę też, ile tego zboża zostało. No i dobra, o, koło chałupy i już jestem na miejscu, nie? <laughs> No trochę zebrało, ale jakbym chciał gdzieś pszenicę jeszcze siać na jakimś mniejszym polu, może o tutaj od razu to, co mówiłem. Ale o, ładnie zagrabione jest. Ślady tylko tutaj gdzieś się zawracają. No i moment, pole zasiane, nie? Tutaj trzeba będzie sprężynówko przyjechać, bo to już takie grudy się porobiły. Trzeba będzie to rozbić. Bronami to, no może i bronami to by szło zrobić, ale sprężynóweczko jak przejadę, to będzie kurde z wałeczkami to... A zresztą ja wam pokażę, czy wie to, o co chodzi ze sprężynówką, bo to Niektórzy to mówią na to agregat normalnie, sprężynówka to to, nie? I te wałki ładnie by mi porozbijały, to bym miał sianie jak trzeba. Dmuchawę muszę złożyć, bo jak zacznie padać później, to nie będzie ciekawie. Wiecie co, to ja jeszcze zrobię tak, że ja rzeczywiście niby, że gdzieś tam jadę siać albo coś, pokażę wam tego bizona, gdzie on go tam miał. Tylko pozamykam te klapy tu. O. Żeby to tak nie wystawało, nie raziło. Pojedziemy, zobaczymy, czy ten kombajn u niego dalej stoi. I mówię, doradź tam mi w komentarzach, bo ja to zgłupiałem już z tym. Także jedziemy zobaczyć. Temu trzeba będzie zjechać, bo zasuwa. Temu tak samo. Ale patrzcie, są znaki, że tu zwierzyna może biegać, że takie coś, nie? Gdzie tam? Następny, no ten trochę wolniej jedzie, aż się zatrzymał. On chyba tu będzie gdzieś skręcał do jakiegoś domu. Krowy tam sąsiadom wyjął. I tutaj o, nie? Nie wiem, czy pamiętacie, już kiedyś pokazywałem wam, podjeżdżałem tutaj. I właśnie tutaj chłop, zaraz, to coś lubi wyjechać, ale chyba... Kurde, właśnie o tym mówię, nie? Jedź! No jedź! No i się będzie celował, może on tu skręcać chce. Dobra, to ja jadę. Ta, on skręcać chciał, dobra. To przecież mógł. I oj, tam coś stoi. Czekajcie, czekajcie. Nie, to jest ten bizon, czyli on go nie sprzedał. Schował go tylko pod wiatę, widać, żeby nie ten, nie wyblakł całkiem. No dobra, to w takim razie, jak on jeszcze ten kombajn ma, to może nie jest wszystko stracone, tak? Zdecyduję się na wymianę tego fara, to będziemy mogli myśleć wtedy. Dobra, widzowie, to ja sobie teraz... Kurde, widzowie powiedziałem teraz, to takie modne, nie? Każdy mówi o widzowie, widzowie. I o tubowicze i tyle. Ja se teraz pokręcę się, jak mi zboża starczy, to jeszcze jakieś małe poletko zasieję. Trzeba będzie też, jak pogoda będzie stalerzować to pole po tej kukurydzy i tam też coś zrobić. Takie fajne małe pole będzie. Może jakiś rzepak tam spróbuję. Tutaj któreś z tych moich pól było, ale to mi zboża nie starczy, to trzeba jechać na jakieś mniejsze. Dobra. Trzymaj ta się. Ja se jadę, tutaj się pokręcę po wsi, jeszcze popatrzę, co można porobić na tych polach, żeby to póki nie pada, jak najwięcej zrobić. I zapraszam na kolejne vlogi. No i trzymaj ta się, na razie.